Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie zajmiemy się czym? Włącznikiem świateł awaryjnych do motocykla. To jest nasz główny element. Jak on działa? Działa tak, że jak jest wyłączony, to wszystkie te kabelki, które są tutaj, te trzy, są rozłączone, a jak jest wciśnięty, to jest wszystko zwarte. Wszystko jest zwarte i tyle. A teraz przechodzimy już do kolejnego etapu. Witam ponownie. Najpierw musimy się zastanowić, gdzie, w którym miejscu przymocujemy nasz przełącznik od awaryjnych. Ja już sobie wybrałem miejsce. Będzie to tutaj, w tym miejscu, bo za bardzo nawet nie mam gdzie, szczerze mówiąc. Oczywiście najpierw musimy sprawdzić, czy pod spodem to nam wejdzie i się wszystko zmieści, czy nam nic tam nie będzie przeszkadzać. Dla własnej pomocy zrobiłem sobie tak zwany szablon, coś takiego. To jest odwzorowanie tego. I kwadrat wewnątrz to jest ten kwadrat. Przykładamy, czy będzie pasowało. Jest ok. Zaraz zaznaczamy. Poluźnimy sobie lampę i jedziemy dalej. Jesteśmy po zamontowaniu już łącznika. Troszkę trzeba było poprzycinać tam plasticzki, troszkę tego, ale jest ok. Tu są nasze kabelki. No i teraz będziemy szukali, gdzie je podpiąć, tak? Czyli musimy najpierw znaleźć, w którym kablu idzie przerywacz. Najlepiej sobie poszukać kabel, który idzie od przełączników świateł. I po tym kablu dojdziemy, gdzie mamy szukać to, tak? Czyli u mnie będzie akurat ten czarny. No i tu będziemy szukać naszych migaczy, tak? Do tego użyjemy zwykłego próbnika. Tą żabkę podpinamy do masy, a tu sobie do kluczyków. I sprawdzamy najpierw sam przełącznik, tak? Czyli sam przerywacz. Czyli wkładamy w każdą po kolei, tu się świeci, nie wiem, czy to widać. To nie to, to nas nie interesuje. To nas nie interesuje. O. To jest nasz przerywacz. To jest jeden kabel, czyli to będzie brązowy. Będziemy się z tej strony wpinać, to będzie brązowy. A teraz, żeby migacze sprawdzić, musimy włączyć najpierw jeden migacz i sprawdzamy, czy to tu. Nie. Może tu. To jest jeden. I teraz włączamy drugi i szukamy drugiego. To będzie chyba ten. Ten? Nie. Chciałem, żeby to było wszystko widoczne, ale to tak nie zawsze idzie. O. Teraz jak wyłączę, włączę. Tak. Czyli mamy trzy kable już znalezione i pod nie się będziemy wpinać, czyli ten kabel to jest kabel od przerywacza. Jeden i tutaj zaraz za nim drugi, ten wewnątrz, to są od kierunkowskazów. Ja będę się wpinał od strony głównej wtyczki, dlatego że jak kiedyś się będzie wymieniało tutaj te przełączniki, no to nie trzeba będzie tego wszystkiego odłączać, odlutowywać i tak dalej. No więc zabieramy się do pracy. Jeszcze jedna sprawa. Gdzie jaki przewód podłączymy, nie ma większego znaczenia, bo one i tak są rozwarte, a jak włączymy awaryjki, to i tak się zwierają wszystkie, więc możemy sobie wybrać. Ja dam do kierunków T2, a do przerywacza dam czerwony. Ale jest to wedle uznania. Ok. Czyli ja podłączam i będziemy działać dalej. Ja już zakończyłem. Dla Was to była sekunda, dla mnie to była około godziny pracy. Zaraz sprawdzimy, czy wszystko działa. Tak jak mówiłem, czerwony kabel do przekaźnika od kierunków, a te dwa do jednego kierunku i do drugiego kierunku, czyli do prawego i do lewego. I powinno być ok. A więc testujemy.
Tu może zagaszę. Jest jeszcze jedna kwestia. Pytanie teraz dla Was. Ja mam na to swoją teorię, ale dlaczego one nie działają, jak przekręcę kluczyk off? Jak widać, nie działa. Włączę zapłon i działają. Dlaczego? Czy tak ma być? Odpowiedzi piszcie w komentarzach. Pozdro.